Michał Pisarski, Komputer Świat i Gear Fit 2, czyli już nie tylko opaska fitnessowa, ale jeszcze nie smartwatch. Czym więc jest nowy produkt Samsunga? Cóż, moim zdaniem jednym z ciekawszych urządzeń na nadgarstek dostępnych w sklepach. Świetnym przede wszystkim dla osób aktywnych. Po 2 tygodniach użytkowania mogę powiedzieć Wam o nim coś więcej. 2 lata temu w sklepach pojawiła się inteligentna opaska fitnessowa Gear Fit. Dobrej jakości zagięty ekran AMOLED i ciekawa stylistyka zapewniły jej umiarkowany sukces, lecz ograniczona funkcjonalność i możliwość współpracy wyłącznie ze smartfonami Samsunga pogrzebały szanse tego gadżetu na podbicie rynku. Niedawno koreański producent zaprezentował następcę urządzenia nazwanego po prostu Gear Fit 2. Sprzęt działa z wszystkimi androidowymi smartfonami mającymi na pokładzie przynajmniej 1,5 GB RAMu i jest pod każdym względem lepszy od poprzednika. Na zewnątrz nie zmieniło się tak wiele. Ekran został nieco zmniejszony, lecz oferuje teraz wyższą rozdzielczość i lepszą widoczność w słońcu, a jego bardziej zagięty kształt wpływa pozytywnie na komfort noszenia. Gumowy pasek jest wygodny w zakładaniu oraz przyjemny w dotyku, a poza tym w ogóle się nie brudzi. Opaska waży poniżej 30 gramów, więc niemal nie czujemy jej na nadgarstku. Sprzęt obsługujemy rzecz jasna za pomocą dotykowego wyświetlacza oraz dwóch przycisków ulokowanych na boku obudowy. Fit 2 pracuje pod kontrolą intuicyjnego systemu operacyjnego Tizen. Na smartfonie dane z treningów śledzimy w rozbudowanej aplikacji S-Health, a działanie opaski konfigurujemy poprzez narzędzie Gear Manager. Połączenie urządzenia z telefonem pozwala nam na wyświetlanie powiadomień i sterowanie odtwarzaczem muzycznym, który współpracuje nawet ze Spotify, ale Fit 2 radzi sobie doskonale nawet jako w pełni samodzielne urządzenie. Wszystko za sprawą bardzo przydatnych, przemyślanych funkcji. Po pierwsze, na pokładzie opaski znajdziemy GPS. Moduł działa bez zarzutu i pozwala nam na zostawianie smartfona w domu, gdy na przykład wychodzimy pobiegać. Po drugie, część z 4 GB wbudowanej pamięci Fita 2 możemy wykorzystać do skopiowania do pamięci urządzenia naszych ulubionych piosenek. By słuchać muzyki podczas treningu, wystarczą słuchawki Bluetooth. Gear Fit 2 bez przerwy mierzy nasze kroki i spalone kalorie, a dzięki barometrowi również pokonywane po schodach piętra. Monitoruje także sen, a gdy zbyt długo się nie ruszamy, proponuje wyjście na krótki spacer. Poza tym w urządzeniu znajdziemy także pulsometr, który nie oferuje może aptekarskiej dokładności, ale w większości przypadków prezentuje wiarygodne wyniki. To co najważniejsze, czyli mierzenie aktywności fizycznej, wychodzi Samsungowi świetnie. Specjalny tryb treningu rozpoznaje bez pomyłek różne typy aktywności, takie jak jazda na rowerze, bieganie, wykroki czy przysiady, a statystyki wyświetlane na ekranie opaski dostarczają nam wszystkich ważnych informacji podanych w czytelnej formie. Trochę ubolewam nad zbyt krótkim czasem pracy Fita na jednym ładowaniu, ale nieco ponad 2 doby dość intensywnego użytkowania z GPS to i tak wynik lepszy od zegarków z Android Wear. Nie ma się czym przesadnie martwić, tym bardziej, że pełne ładowanie trwa tylko nieco ponad godzinę. A skoro już o inteligentnych zegarkach, czym Fit 2 różni się od smartwatchy? Głównie tym, że w sklepie z aplikacjami znajdziemy tylko kilka kompatybilnych z nim narzędzi, a żadne z nich nie jest tak naprawdę jakoś specjalnie przydatne. Szczególnie szkoda mi braku Endomondo. Korzystam z niego na co dzień, a podczas testowania Gear Fit 2, gdy nie brałem na trening telefonu, musiałem przerzucić się na S-Health. Ogólnie rzecz biorąc jednak, szeroka jak na opaskę funkcjonalność i wpadająca w oko stylistyka czynią z Gear Fit 2 bardzo udane urządzenie, które mogę szczerze polecić. Jeśli miałbym wydać 800 zł na tego typu sprzęt, prawdopodobnie wybrałbym właśnie propozycję Samsunga.